Witam. Właśnie jestem w toku robienia grzejnika na podczerwień. O, właśnie kurde, rozwijam folię. Rozwijam folię. Jest to bardzo prosta robota, każdy sobie to może zrobić. Tniemy sobie folię. O, kładziemy folię, żeby była izolacja. Folię sobie kładziemy, rozwijamy ją na długość. Przycinamy, przycinamy ją. Proszę zobaczyć. Tniemy mniej więcej równo. O, proszę. To będzie raz. To będzie raz. Jeszcze raz, jeden kawałek. O. O. Robimy to jeszcze raz. Wystarczyłaby tylko jedna folia, tylko raz folia, ale że chodzi mi o grubość, żeby było, bo potem to będę zakuwał, będę to zakuwał yy, takimi aluminiowymi ceowniczkami. To już będzie koniec. Będę zakuwał to aluminiowymi ceowniczkami i w sam raz to będzie pasowało. Będzie to pasowało po prostu ciasno. Ceowniczki mam takie, że jak jest dwie folie i folia grzewcza, to i potem na, na, na górę. O, tu już mam kurde folię grzewczą. Tu już mam zrobioną Tak. Tu jest już folia zrobiona. O. Także tutaj już będzie to praktycznie gotowe. Folia już mam zakute. O. W ten sposób to jest zakute. Tutaj na samych końcówkach zaklejamy taśmą. Ja to robię, bo to powinno się taśmą wulkanizacyjną za, za, za ten yy, zakleić, ale to ta taśma jest gruba i tu góruje, potem trzeba wycinać. Także można to zwykłą taśmą, taką izolacyjną, tak ze dwa razy wziąć to, zakończyć. Także te, tutaj już mamy, z tej strony mamy, nic nam nie góruje. O, i to ten. A z drugiej strony, a z drugiej strony bierzemy i robimy w ten sposób właśnie. Zakuwamy takimi metalowymi końcówkami tutaj. To się ściska. Zaraz gdzieś tu mam te końcówki, pokażę. Gdzie ja to mam? Nie wiem, gdzie ja te końcówki dałem. Gdzieś końcówki były tutaj. O, i taka taśma, taka taśma jest tutaj. To jest właśnie wulkanizująca taśma. To można kupić u nas na Allegro. Metr takiej taśmy kosztuje osiem złotych. Końcówki takie właśnie zaciskowe po dwa złote. Zaraz, gdzie te końcówki dałem? Zaraz przyniosę, zobaczę, pokażę. O, o, są końcówki. To są takie końcóweczki. O, to jest taki jak tarko coś, kurde, także to się bierze. Bierze się to na folię, zakłada, ściska, obcążkami ściska się i potem tutaj taki kurde jest właśnie o ten na, na przewód, że zakłada się tu o przewód, pycha się, też zaciska i dobrze to zalutować najlepiej.
Prawidłowo to, no znaczy, no można to tylko samo zaciśnięcie zrobić, nie? Mocno zaciśnięcie, ale jednak ten przewód rusza się w środku, nawet jak go zaciśnie, może się wysuwać. Także lepiej to jeszcze wziąć, zacisnąć i lekko tutaj zalutować. Wtedy jest pewne, że to już to złącze jest dobre. No i coś takiego właśnie. Także to mówię, takie zaciski to są po dwa złote na Allegro można kupić. Także to już ten. Mhm. Zaraz ja to wezmę troszeczkę, to dam tak, żeby to było widać. O, kurczę, policam tu różne manelarnia w domu. O. I to jest coś takiego. I to będzie, o, to będzie w ten sposób tutaj. O, to będzie tak zrobione. Tutaj końcówki będą, tu będą końcówki za, o, tu będą końcówki. Tutaj się dziurę przywierci. Przywierci się na wylot dziurę. Przewody się puści po prostu, tutaj się wytnie. Tu się wytnie troszeczkę tej folii. Wytnie się ją i założy się, żeby po prostu te przewody nie górowały. To schowa się kurde pod spód. I tutaj to zgrubienie, co tutaj jest właśnie z tej, tej też wytnie się kwadraty i pochowa się nisko, żeby było po prostu schowane. I na wierzch, na wierzch potem, o, i na wierzch potem idzie następna płyta. O, w ten sposób to będzie wyglądało. O, o i już, o, i już jest praktycznie, będzie gotowy. No i potem to wszystko razem tutaj co jest, to jest takiej grubości, takiej grubości to jest, nie? I na to pójdzie właśnie taki ceownik aluminiowy na długość z jednej i z drugiej strony, i z tyłu, i z przodu. Będzie taki właśnie ceowniczek aluminiowy. No i praktycznie to będzie już koniec. O. No i potem, potem to wszystko będzie tylko kawałek kabla, wtyczka i kawałek takiej zwykłej, kurde, puszki. To jest taka elektryczna puszka na przykręcanie. W środku są wypuszczone kable i to będzie zamocowane. Będzie pod spodem, tutaj na rogu. Będzie tak, że te kable wszystkie pójdą do puszki z tej strony. Będzie to wszystko podłączone tutaj. No i potem, potem to wszystko już będzie podłączone. To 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 się wpycha do gniazdka, tylko że tak, to można podłączyć to na stałe, tylko że wtedy ta folia cały czas będzie grzała. Ona uzyska jakąś temperaturę chyba do pięćdziesięciu stopni. Albo ja właśnie zamówiłem, bo mam takie sterowniki, że mógłbym tutaj sterownik taki dać tutaj, nie? Do końca, ale myślę, że to lepsze by było. Zamówiłem właśnie na AliExpress yy, taki sterowniczek, że po prostu wpycham sterownik do gniazdka, to wpycham do, do tego sterownika, a i to jest bezprzewodowy i jest druga część tego, nie, że bezprzewodowo można sobie postawić gdzieś w pokoju i praktycznie yy, będzie to sterowało po prostu temperaturą pokojową, nie? Także mówię, to jest cały taki po prostu już ten grzejnik. W ten sposób to jest zrobione. To nie jest jakiś koszt duży. Folię można kupić na metry. Tutaj idzie, to jest praktycznie metr kwadratowy folii, tutaj idzie. Na ten grzejnik jest metr kwadratowy folii, tutaj idzie, nie, bo to jest pół metra szerokości, dwa metry długości. Folię się tnie co dwadzieścia pięć centymetrów, także można ją sobie normalnie nożyczkami przeciąć co dwadzieścia pięć centymetrów. Oj, muszę to postawić gdzieś. Poleciało, leci. Leci, co zrobić? Tu jest nawet pokazane, jak to ciąć. Można ciąć po prostu co dwadzieścia pięć centymetrów, także yy, różne długości, nie? No, ja to kupiłem na AliExpress tą folię. Kupiłem osiem metrów długości tej folii, to cztery metry kwadratowe, nie? I to jest folia dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia watów na metr kwadratowy. Na metr kwadratowy. No to tutaj jest metr kwadratowy właśnie tej folii. No to jest dwieście dwadzieścia, zaraz tu jest metr, nie, tak, metr, metr kwadratowy folii. To nie, nie dwieście dwadzieścia, przepraszam, dwieście pięćdziesiąt to będzie, dwieście pięćdziesiąt będzie watów. No, także w sumie ten grzejnik będzie miał dwieście pięćdziesiąt watów. Już jeden mam taki zrobiony, też tam pokażę już gotowy, jak wygląda. No i tyle, no i w sumie jest to proste. Można to jeszcze inaczej zrobić, można to po prostu wziąć, kupić sobie płytę taką, znaczy taką płytkę, płytkę podłogową taką. Są takie płytki w marketach, można kupić. Ona je, ma sześćdziesiąt na sto dwadzieścia i są w kształcie yy, marmuru, yy, jakiś tam jeszcze grafika jakaś jest nieraz na tych płytkach, nie? To można sobie taką jedną płytę kupić, ona kosztuje coś sto, około stu złotych i pod tą płytę można sobie po prostu wziąć i to zamontować też folię. No i wtedy tak ładnie wygląda to, nie? Bo już jest taki marmurowy, czy tam jakiś inny kolor i wtedy jest to ten. No można tą folię, folię grzewczą tą można sobie po prostu ją, to jest folia na podczerwień, można sobie ją dawać pod obrazy, pod obrazy, pod, pod lustra. Także mam zrobione też właśnie lustro, które grzeje. Także jest to też fajna sprawa, grzejnik. To zaraz pokażę. To będzie, o, tutaj jest to lustro. O, proszę. To jest właśnie lustro, które też nagrzewa się. Zaraz ja to zamknę drzwi. O. I to jest to. To jest lustro. Ono ma jakieś półtora metra wysokości. Półtora metra wysokości. No i, i ono po prostu daje ciepło. Jest normalnie temperatura, jest bardzo ciepłe. Tutaj na razie jest czujnik temperatury przyklejony, ale to będzie inaczej, dlatego na razie to jest taka prowizorka, nie? No i sterownik jest tutaj. Sterownik jest taki elektroniczny. Tu jest ten sterownik, o. Ale to jest taki bardziej to jest sterownik do ogrzewania podłogowego, nie? Zaraz ja go włączę, pokażę, jak to wygląda mniej więcej. O, jest włączony. Teraz tu włączę. No i tak to wygląda właśnie ten sterownik. I tu pokazuje temperatura piętnaście, o, teraz się załączył i zaczyna grzać. Tutaj data, to jest Wi-Fi, bo są takie, są manualne, że nie z wyświetlaczem. To są tańsze, po, to na, Ali, na AliExpress to można kupić taki zwykły, manualny. To kosztuje gdzieś w granicach czterdziestu złotych, a ten kosztuje sto, sto trzydzieści na AliExpress. Ten, ten właśnie, ten. I to jest, on ma sterowanie na Wi-Fi. Ten termostat właśnie. Także mówię, fajna sprawa. Lustro można zawiesić, można postawić, można po prostu zrobić i jest super, naprawdę. Dość szybko się nagrzewa, bo już, już się ciepłe robi. Także chwila, moment i już się nagrzewa. No, a potem to oddaje ciepło. Także mówię, Nie jest to jakiś duży koszt w porównaniu do tego, jak te grzejniki kosztują nowe w sklepie. To kupę kasy kosztują. Po osiemset, kurde, widziałem. Po czterysta i coś. No, ale to są małe grzejniczki, no i one mają tam większej mocy folię, nie? Mniejszy, ale tam uzyskuje na przykład tam pięćset watów. No, a tu mówię, że to jest dwumetrowy. Można by było to zrobić w ten sposób, że tą folię nie dawać izolacji i wtedy by było tylko sama folia pomiędzy dwoma płytami. Tylko że potem właśnie, żeby to razem spiąć, no trzeba by było jakieś, może nie wiem, no te ceowniczki może cieńsze jakieś kupić. Wtedy by było tak, że to ciepło by oddawało z jednej strony i z drugiej strony. A tak ono tylko oddaje to ciepło z jednej strony, daje ciepło, z drugiej strony ta mata y, izolująca, ona izoluje i z tamtej strony ciepła nie ma, nie? No ale to jak ktoś by chciał na przykład, dajmy na to, powiesić sobie taką, taką coś na ścianie, no to wtedy nie grzeje ściany, nie? To tylko daje od je, z jednej strony to ciepło oddaje, nie? A jakby mówię, że chyba, że ktoś po prostu chce, bo zamówiłem sobie takie nóżki do tych grzejników właśnie dwumetrowych, nie? Że można to postawić sobie normalnie na podłodze, nie? Na takich dwóch nóżkach. Można też to kupić na Allegro, te nóżki. No i, i wtedy grzejnik będzie normalnie na stojąco. To wtedy można po prostu, żeby grzało z jednej i drugiej strony. Wtedy mi się wydaje, nawet by było chyba większe ciepło by oddawał, bo, bo by grzał na, praktycznie na, zewnę-, na zewnętrznej i wewnętrznej stronie. No ale tak mówię, że po prostu nie mam, no na razie nie mam pomysłu na to, żeby to jakoś spiąć tak, żeby, żeby to jakoś ładnie wyglądało w mieszkaniu. No i no, nie wiem, jak to po prostu połączyć, nie? No skręcić to nie można śrubami, no bo chyba żeby była większa ta, ta płyta, szersza, no to wtedy można by było coś tam wiercić i coś tam skręcać to razem do kupy, nie? A tak to ja mam, wyciąłem ją na pół metra, tyle ile folia ma. No można było to wyciąć na sześćdziesiąt centymetrów, bo kupiłem całą taką taflę płyty. Także można taką taflę kupić, to jest wtedy, taka tafla kosztuje siedemdziesiąt złotych. No i z tego można to przeciąć, to jest wtedy ile? Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć kawałków jest. Pięć kawałków takich dwumetrowych na pięćdziesiąt centymetrów z takiej dużej płyty. No to jest w sumie dwa grzejniki, no i zostaje jeden kawałek, nie? To z tego jednego kawałka można zrobić na przykład na pół, dwa metry na pół, to by był taki metrowy grzejnik, można by było zrobić jeszcze, nie? To by były dwa grzejniki i jeden on taki metrowy.
Także mówię, to tak to wygląda. Jest to fajna sprawa. No można oczywiście wziąć to pod panele położyć i zrobić sobie ogrzewanie podłogowe. To jest super sprawa. Nie, tylko trzeba wtedy tej folii więcej kupić. No i nie dwieście dwadzieścia, tylko tak co najmniej osiemdziesiąt, osiemdziesiąt watów albo sto pięćdziesiąt watów, nie? To wtedy by było, bo ta, ta jest za, po prostu za mocna ta folia i by było za gorąco. Po prostu za gorąco by było, kurde, za, za ciepła by była podłoga. Dlatego mówię, że trzeba by było taką osiemdziesiątkę albo sto, sto pięćdziesiąt. No to wiadomo, mniejsze zużycie, ale więcej tej folii idzie, nie? Bo na podłogę. No to tam, gdzie są meble, to się tam nie daje, tylko na tych otwartych przestrzeniach, gdzie, gdzie jest po prostu otwarta przestrzeń, co się chodzi, no to tam pod to się daje. I sterownik wtedy na ścianę taki właśnie Wi-Fi można dać i no i jest to super. I super sprawa. Także mówię, w ten sposób sobie to można po prostu zrobić. No, także mówię, takie lustro, ewentualnie, ewentualnie pod jakiś obraz można to też dać. No i wtedy grzejnik jest schowany. No to na razie koniec. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do samodzielnego takiego montażu, takiego grzejniczka.